Mój pies zjadł moje zadanie domowe. Dosłownie. Opowiadałam tę historię moim przyjaciołom ostatnio podczas kolacji. To jedna z moich ulubionych opowieści. Byłam w drugiej klasie i właśnie wróciłam tego dnia ze szkoły do domu. Moja mama zawsze chciała, żebym robiła zadanie domowe zaraz po powrocie, więc to robiłam. Pracowałam nad nim w kuchni, na stole. Musiałam skorzystać z łazienki, więc wyszłam na około 2 minuty. Niewielka sprawa, prawda? Nie. Wróciłam i zobaczyłam moje zadanie domowe porozrzucane po podłodze w strzępach. I mojego psa, stojącego obok swojego dzieła. Zaczęłam histerycznie płakać. Pamiętajcie, że miałam bardzo surową nauczycielkę w drugiej klasie, a ja byłam bardzo wrażliwym dzieckiem. Moja mama zobaczyła bałagan, który zrobił mój pies, i zachowała spokój. Zaczęłam szlochać do niej. Mamo, co mam zrobić? Nie mogę jej powiedzieć, że mój pies zjadł moje zadanie domowe. Powiedziała, że ma pomysł. Następnego dnia wchodzę do klasy z mamą. Nauczycielka prosi wszystkich o oddanie zadania domowego, a ja i moja mama podchodzimy do niej. Wyjaśniliśmy, co się stało, i wręczyliśmy jej mały plastikowy woreczek wypełniony strzępami papieru po moim zadaniu domowym. Patrzyła na to przez kilka sekund. Jestem tak zdenerwowana, że myślę, że zaraz się załatwię. Następnie rzuca głową do tyłu ze śmiechem. Jestem zszokowana. Mówi nam, jak bardzo docenia to, co zrobiliśmy i przykleja to do wejścia na resztę roku. Powiedzmy, że wyrażenie mój pies zjadł moje zadanie domowe nie zawsze jest fałszywe.